Siemka, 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 witajcie w pierwszym odcinku z gry Empire Total War. Hech, zobaczycie teraz, jak jestem dobry w strategiach. Yy, no dobra, więc to będzie seria, w której będziemy yy, naparzać się z innymi państwami. Będzie bardzo ciekawie na pewno. Jak zwykle muszę sprawdzić, taka już tradycja. <laughs> No cóż, ale dobra, więc gra pojedyncza. Sam umiem, dobra, najlepsza jest wielka kampania, bo można ogólnie robić takie rozpierduchy, że... E, dobra. Powiem teraz ci, co jest no, dobra, normalny. E, jakie państwo można wybrać? Wielką Brytanię, Francję, Austrię, Niderlandy, Hiszpanię, Prusy, Rzeczypospolitą, Imperium Osmańskie, Rosję, Szwecję, Konfederację Maracką. O, to wtedy Konfederacja... Dobra, <laughs> nieważne. No i to tyle państwo. Możemy tylko tymi wielkimi hmm, grać. Ja sobie zacznę Polską chyba. Chyba na pewno. <laughs> Tak so, zaczniemy. Jest tutaj August drugi Mocny, taki król. Polska to wiekowa idea i wiekowe królestwo. Jak wszystko co wiekowe. <laughs> Super. Dobra. Wiadomo, światowa dominacja, żebyśmy mogli grać najdłużej i najdłużej i najdłużej. Ale i tak będziemy mogli sobie potem przedłużyć, więc e, zapewne będziemy... No. To będzie pewnie bardzo najdłuższa seria na kanale, mi się wydaje. Zobaczymy. Rozpoczynamy teraz grę. Dobra, no normalnie niech będzie. Pum. Ogólnie to zobaczycie, bo ja jestem dobrym strategiem i wszyscy będą mogli patrzeć i się uczyć ode mnie grać w...
Twoim priorytetem powinno być utrzymanie wojennej unii.
Od czego wy tu zacząć?
Bezpieczeństwo Rzeczpospolitej Obojga Narodów jest zagrożone ze wszystkich stron.
Dobra, muszę sobie... Dobra. Nie no, grałem w tą grę od stu lat.
Prus.
Zaczynamy z sześcioma tysiącami na koncie, dobra.
Okno danych ustroju zawiera zbiór ważnych parametrów i informacji istotnych.
Czekajcie, bo... Grafika. Chcę fajną rozdzielczość. Ło, od razu lepiej. Dobra, patrzcie, jak teraz to wygląda. Dobra, teraz to grać można. W sensie powrót. Kontynuuj grę. Okej. Dobra, jesteśmy w Polsce. Dobra, mamy cztery tysiące naturę. Lubią nas Saksończycy i Kurland. Nie lubią nas. A oni każdego nie lubią.
Karta podatków umożliwia regulowanie wysokości opodatkowania w poszczególnych.
Podatki, ludzie są smutni, widzę. Dobra, ministrowie.
Karta gabinetu przed... Karta handlu przedstawia szczegóły.
Dobra, idź, zamknij się. Dobra.
O, tutaj mają Konfederację Maracka. A z kim jesteśmy w sojuszu?
To okno umożliwia przeglądanie stanu stosunków dyplomatycznych.
Główne państwo Imperium Mongolów, Osmańskie, Marackie, Niderlandy, Prusy. Dobra, dużo ich tu jest. Dużo, o dużo za dużo. Trzeba będzie zmniejszyć, ale dobra. Aha, już to sprawdzałem. A więc lubimy się z Danią i z tymi. E, trzeba mieć dużo handlowych tych. Na przykład
To okno służy do prowadzenia negocjacji między państwami.
z Austrią. Kto jest ich sprzymierzeńcem? Szwecją.
Dostępne opcje dyplomatyczne są wymienione po lewej.
O, widzę, że się lubią z ludźmi.
Klikaj wybrane opcje, by stworzyć propozycję. Ta, op- ta opcja służy do negocjowania przymierzy wojskowych.
Możemy mieć umowę handlową i sojusz.
Umożliwiają one wzywanie sprzymierzeńców na pomoc w razie wojny i
To może... No cicho bądź! E, no to chociaż tylko umowę handlową.
między portem twojego regionu macierzystego a portem partnera handlowego powstał szlak handlowy.
Bo ogólnie handel jest rzeczą y, ważną, bo dzięki temu możemy dużo pieniądzów mieć.
Strzeż go dobrze, ponieważ twoi wrogowie spróbują na niego napadać w nadziei podminowania twojej gospodarki.
Dlaczego mam ci płacić? Nie będę ci płacił, panie Osmanie. <laughs> Galicja i Podole w zamian za Palestyna. Gdzie jest Palestyna? Po co mi tam to miejscowa? <laughs> Dobra. Z kim jeszcze możemy mieć handel? Ze Szwedzami, którzy mnie nie lubią, widzę, ale dobra. Więc chcemy umowę handlową. Mam ci płacić? Nie, nie będę ci płacił. Czekajcie, Estonia i Liwonia, ci dam Litwę. Nie? Czekajcie. Głupi jesteś, panie Szwedzie. Ale ci nie dam. Czekajcie. A to co to jest za kraj? Norwegia.
To okno umożliwia przeglądanie stanu stosunków dyplomatycznych między państwami.
O ja cię, bo ja jestem przyzwyczajony do tego, że gram w takich...
Wybierz państwo, klikając odpowiedni symbol. Sprzymierzeńcy, wrogowie, protektoraty i partnerzy handlowi tego państwa zostaną wyświetleni obok.
Jak już jest mało państw tak naprawdę ostatnio grałem, więc teraz jak tak patrzę, normalnie można jechać w dół, a wcześniej to się nie dało.
Przyciski strzałek umożliwiają przełączanie mapy między wyświetlaniem
Więc bardzo ciekawe. No czemu tam cały czas gadasz? No. Więc dobra, reszta ze mną nie chce nic do gadania i tak dalej. Dobra, możemy to rozwijać, więc rozwijamy, bo dzięki temu będziemy mieli większy hajs, a większy hajs to większy hajs i większe wszystko.
Generał wzrostu liczby mieszkańców. Stolica regionu jest centralnym miastem zapewniającym panowanie nad regionem.
Mm, dobra.
Empire Total War różni się od poprzednich gier z serii Total War tym, że budynki są rozrzucone po całym regionie, w miasteczkach, portach, a nie skupione wyłącznie w stolicy.
Gdzie można się rozrastać? Gdzieś można? Eee... No nie gadaj! Nie mam pieniędzy. <laughs> Dobra. Eee... Musimy mieć sojusz z państwami potężnymi. Najbardziej mi się podoba Austria. Będziemy musieli rozwalić takie kraje jak Prusy na pewno. Takie kraje jak choćby moi sąsiady, czyli Kurlandię też by wypadało kiedyś znieść w powietrze, tylko kurde jesteśmy w takim sojuszu, więc dobra, koniec tury.
Dobra. Niestety tego się nie da pominąć. Mimo tego nawet, że jak było mało państw, pamiętam, to i tak to trwało czasami dosyć długo. E, Osmany, Rosjanie. No i tak będą teraz łazić po świecie. Konfederacja, trzynaście kolonii, o kurde. Jeszcze niektórych państw to kompletnie nie pamiętam, żeby kiedykolwiek były. O, Hanower, Portugalia, Wenecja, uuu, Bawaria.
Wojska mogą stacjonować w mieście.
No nie, cicho bądź, dobra. Co to jest? Uuu, ciekawe, kalendarz. Niderlandy z Hiszpanią się klepią, to fajnie. No, Szwecja z Rosją. O, <laughs> Szwedzi z Rosją teraz się będą klepali. Czekajcie. O, jest Portugalia. Co, coś jest jeszcze? Ach, są te Niderlandy. Holandia, w sumie to już Holandia nie jest, jak pewnie wiele osób może wiedzieć. Albo nie. Nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale... Nie, nie ten guzik. Chcę w władzę wejść. Podatki, jak tam podatki. Widzę, że no niektórzy ludzie nie są zbytnio zadowoleni, ale nie mogę wam opuścić podatków, wtedy mi państwo zdechnie. A podnieść mogę? No mogę klasy średnie podnieść i tutaj kupić parę rzeczy, żebyśmy byli bogatsi później. Początki zawsze są najtrudniejsze, a potem to już pójdzie z górki.
Miasto pozbawione garnizonu.
Cicho. Ile mam armii? Tu mam jakiegoś Stanisław Poniatowski.
Kliknij prawym przyciskiem myszy, by przemieścić armię w dowolną część podświetlonego terenu.
Okej. Tu mamy armię, tu mamy armię, tu mamy armię, tam mamy armię.
Atakuj, klikając prawym przyciskiem myszy wrogie wojsko lub miasto.
Dobra, wypadałoby rozwalić te Prusy książęce kiedyś, żebyśmy mieli zamknięte państwo tak bardziej.
Swoje armie możesz też łączyć, umieszczając je w tym samym miejscu. Aby zaopatrywać jednostki, przenoś je na statki znajdujące
Dobra, i koniec tury. Czemu ona cały czas mi o czymś gada? Jakbym nie ogarniał tej gry i pierwszy raz w nią grał. No nie wiem. Co jesteście? Sojusz wojskowy. Czekajcie, Prusy Zachodnie, co to za region? Ja im oddam to. Nie, a wy mi oddacie Śląsk? Yy... Dobra. Nie oddaję wam tego. Wy mi nic nie oddajecie. Nie macie prawa przemarszu. Cieszcie się tym. Dobra, i udało się. Bez większego problemu. Mamy już z nimi sojusz. Super. Prusy są jakieś niebezpieczne, mi się wydaje. Więc no, ale z taką wypłatą na turę to to nie możemy żyć zbytnio. Pamiętam, jak kiedyś grałem, to miałem dziesięć tysięcy na turę, łojaci, i wtedy to po prostu byłem potęgą.
W tym regionie bywa dwunaście różnych niewoli.
Ale mi się save usunął niestety, nie wiem dlaczego. Kto teraz? Prusy i Austria. O, super!
Czekajcie. Austria toczy z nimi wojnę. Ja bym im z chęcią pomógł. Więc wy będziecie się pewnie o Berlin bić, ja tam podbiję to, to miejsce i będzie dobrze. Miasteczko mogę rozbudowywać, to rozbudowuję. Ile mam naturę? cztery tysiące dwieście. No to nie jest dużo. No nie, i nie mam statków. Dobra. To też się później będzie bardzo przydawać. Oj, cele.
Karta misji stanowi zbiór informacji na temat bieżących i wykonanych zadań.
Trzeba podbić czterdzieści regionów, żeby wygrać, ale to mnie nas nie obchodzi.
Prestiż jest miarą twojej reputacji wśród innych państw.
O.
Punkty prestiżu zdobywa się dokonując podbojów wymienionych w warunkach zwycięstwa, badając nowe technologie.
<laughs> Rosja ma same wojsko. Dobra. Kto by się spodziewał? E, powracam. Dobra. E, co to jest?
Budowa gospodarstwa zwiększy wzrost liczby ludności w regionie.
A!
W tym oknie prowadzi się badania nowych technologii, które zapewnią twojemu państwu przewagę nad rywalami.
Technologia. Mamy Kraków. Dobra, co możemy robić? To mi się przyda.
Aby rozpocząć badania, po prostu wybierz jeden z tematów.
Wiecie, mamy mało tych uczelni, by się przydało więcej.
Obecność dżentelmena lub uczonego przyspieszy badania.
One też dają smutek niestety ludziom. Oni są potem smutni, ale dobra. No nie gadaj! Okej, dobra. I koniec tury. Austria się do wojny szykuje, widzę. Wow! Dobra. Niderlandy, nie wiem, Prusy. <laughs> Prusy też. Dobra, Osmany nic, Szwedzi płyną statkami, Marackie nic, Persja nic, Szpitalicy nic, Mongoły, Hanower, o. To jest też państwo głupie.
Ten region wytwarza za mało żywności, by wyżywić.
Ten region no nie obchodzi. Skonstruowano budynek. Eee, co to? Dobra, coś jeszcze. Zdobyto podwładnych. No i dobrze, że zdobyto.
To okno przedstawia dane statystyczne.
No wiem, co to okno przedstawia, kurde. Dobra, ty idź do Warszawy, bo nie jesteś potrzebny. Dlaczego nie mogę stosunki dyplomatyczne? Aha, bo pewnie tamten chodził. Yy... Kurde, musieli Rosjanie mi wypowiedzieć wojnę. Ale dobra. Yy, jakie państwa? To będzie kiedyś bardzo wielkie państwo, więc wiem, że muszę z nimi mieć sojusz. Muszę z nimi mieć sojusz. Dlaczego nie? Dobra. Dobra, trzeba z Osmanami mieć dobre stosunki. Chcemy umowę. Super. Z kim możemy jeszcze mieć umowę handlową?
Mamy z Kurlandy, no. Gdzie są Dania? Z Danią nawet nie możemy. Z tymi... Jakiś hung, czy jakieś krymski dziwne. Dobra, nie, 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 z wami to wolę nie. Dobra, ile teraz zarabiamy? cztery siedemset. Dobra, już powoli wyprowadzam to państwo na... Na... Jak to się mówi? Nie wiem. <laughs> Dobra.
Ta karta przedstawia wszystkie budynki istniejące w miasteczku lub mieście.
Jest tu coś, co mi daje pieniądze, opera? Opera daje radość. Oj, pieniądze też, więc dobrze.
Wskaż budynki myszą, a dowiesz się, co jeszcze można wybudować.
Że Rada rządowa, nie pamiętam co dawało.
Kliknięcie prawym przyciskiem myszy wizerunku budowli wywoła jej opis.
O, dobra, fajne. No nie gadaj.
Kliknij wybrany budynek.
No, a gdzie jest jeszcze jakieś bogate miasto? Wilno wygląda na bogate, więc co tu możemy zrobić? Mamy gubernatora, dobra, operę. Dobra, pieniądze, wywaliliśmy się z pieniędzmi, więc kończmy turę. Pierwszy odcinek będzie taki, jak to powiedzieć, będziemy ogarniali rzeczy. W skrócie. Co, co się, jak, z czym je i tak dalej. Żeby to państwo zarabiało chociaż te pięć tysięcy, bo inaczej to będzie słabo. Dania, Portugalia. O, Bawaria dziś idzie. Tamci będą nic nie robić, już wiem.
Wraz z powstaniem posiadłości kolonialnych na
Wszelki... Dobra, fajnie. Dobra, i się teraz będziemy zarabiać chyba z ponad pięć tysięcy. I... Nie. Kurde. Hmm. Jakbym... Czekajcie, podatki.
Jeśli chcesz skupić się wyłącznie na prowadzeniu wojen, możesz zautomatyzować zarządzanie podatkami i budową.
Kurde, się wkurzą. No tu też się wkurzą. Nie. Nie. E, więcej pieniędzy. <laughs> Potrzeba mi. Co to jest? Aha, tutaj są działa. Daje to pieniądze? Nie. To działa, to daje dużo kasy, czy nie? Ile? Dobra, nawet nieźle. Mam jeszcze trzy tysiące. Gdzie mam jeszcze jakąś miejscówkę? Gdańsk, Prusy Zachodnie. To miejsce się trochę boję inwestować, bo wiem, że tutaj może później... <laughs> Jestem pomiędzy dwoma tymi, więc dobra. A tutaj są ci Lwów, Galicja i Podole, im dajecie pięćset. Dobra, to będziecie dawali więcej teraz.
Ulepszenie. Ta karta przedstawia wszystkie jednostki, które można zwerbować w
O, i jeszcze jest infrastruktura, to też jest bardzo fajna możliwość.
Armia bez generała może otrzymać brygadiera awansowanego z jej własnych szeregów.
Która też daje, ile daje? cztery natura, dobra, to nie jest dużo, ale...
Wystarczy wybrać dowolną jednostkę.
No fajnie! Mamy tutaj generała już. No, ty miałeś iść tu do Warszawy.
Jednostki mogą być teraz werbowane bezpośrednio przez generała.
Nie. E, stosunki dyplomatyczne, wróćmy tutaj jeszcze na chwilę.
O, Francja to też jest dobra osoba do sojuszu. Kurde. No cóż, nie dzisiaj. Ale z- Prusy się ze mną nie lubią zbytnio. Ech. Czy mogę coś jeszcze zrobić, żeby wydać całą kasę? Kurde, nie stać mnie na więcej wydawania. Co to jest? Obóz wojskowy, o, będę mógł sobie szkolić chociaż. A to co? O, tu mogę. Rezydencja gubernatora. Super. Dobra, i kończmy turę. Francja, Austria. O, Austria się też do wojny przygotowuje. Wypowiedziano wojnę! Czemu Austria? Austria chce... Dobra. Bym mógł atak... Bym musiał atakować moich też sojuszników, więc... Niestety Saksonia... Masz pecha. To twój koniec. Ło, Wrocław, Śląsk podbili idioci. Dobra. Bo ja cię nie spodziewałem, że tak szybko wojny już będą. Na szczęście mnie to nie mieszali e, Austriacy, więc Saksonia też ma teraz problem.
Twoje państwo może znacznie zwiększyć swoje dochody z
Obszary handlowe! Super. Co zbudowano? Co? Okej, dobrze, że to zbudowano. Teraz będziemy zarabiać pięć tysięcy, super. Zrobiliśmy to, co chciałem. Ale i tak musimy trochę więcej zarabiać i musimy podbić jakąś miejscówę, bo inaczej będzie... Dobra, muszę to rozrastać, muszę mieć to. Muszę mieć tą technologię, a tą technologię będę miał za dwie tury. Żeby rozrastać to, muszę mieć to coś, a to... Gdzie to właściwie jest? To jest to. Więc muszę mieć najpierw podział pracy. Kurde, podział pracy i muszę mieć też to. To i podział pracy. No niestety. Dobra, żeby mieć podział pracy, muszę mieć to, więc e, jakoś się może uda.
Dzięki postępom myśli wojskowej
Cicho. A tu macie coś? Akademię macie jakąś, czy nie? Nie macie akademii, cholipka. E, <laughs> armię, armii nie macie jakiejś dużej. A tu mam dwóch generałów. Super. <laughs> Dobra, trzeba będzie trochę... Dobra, tych mogę tam posłać.
wybrano cel znajduje Się poza obszarem podświetlenia.
Dobra, cicho. No ja, dobra, werbunek, infrastruktura, budowa.
Stosowanie wznoszonych budynków do powietrza ma zasadnicze znaczenie dla prowadzenia.
Czy mogę coś zbudować? No dobra, to dopiero będą za chwilę mieli, żeby byli radośni.
Obiekty związane z edukacją przyspieszają.
Dobra, tura. Austrio, nie daj się tym Prusom. Psiu. Kurde, Prusy robią potęgę. Dobra, i to jest ostatnia tura, jaką zrobimy, bo film trwa już ponad osiemnaście minut, więc chyba dwadzieścia nawet. Dobra, Konfederacja, P-, P-, Persja i Piret.
W tym regionie liczba ludności rośnie.
Galicja Podole, no i co mnie to obchodzi? Okej, i teraz powinni ludzie się w Warszawie cieszyć, jak normalnie imprezować, tańczyć.
Posłuch wobec aktywnego ustroju państwowego jest wyrażony w postaci.
A, okej. <laughs> Fajnie. Dobra, Wielka Opera to ile? I trzy natura to plus dwa do zadowolenia, tu jest plus trzy do zadowolenia. Ale tutaj jest dodatkowo hajsy. I jest lepsze ogólnie, więc to chcę. Dalej, admin... No coś takiego. Dobra. Ty idź tam. Ja ci mam coraz więcej generałów.
Ten pion nie może się już przemieszczać. Będzie dostępny ponownie.
<laughs> Mam trzech generałów. Ale jaja. <laughs> Po co mi trzech generałów? Dobra, więc na wojnę to na pewno nie ruszą wszyscy generałowie, bo to nie ma sensu. Tam ile jest tych? Dobra, odliczając tych dwóch, bo jakieś dziwne. O, tu mogę coś ulepszyć. Co to? Teatr. Do radowania się ludzi. Więc dobra, cieszcie się. No, infrastrukturę mogę wszędzie zrobić chyba. To zrobię. Bo nam zależy na pieniądzach i tak dalej. Bo bez pieniędzy będziemy kaput. Dobra, więc to tyle, co mogę na tym odcinku wam zaoferować. Za niedługo zobaczycie pewnie drugi. I mam nadzieję, że wam się podoba to ta seria i tak dalej wam się spodoba. Jak będą jeszcze wojny, to w ogóle będzie ciekawie, zobaczycie. Jak będę naparzał w Prusy Wschodnie, to będzie naprawdę ciekawie. Więc dziękuję wam za oglądanie, no i cześć, pa pa!